Przez kogo dźwigałaś ten krzyż?
Ale jaki krzyż?
Krzyż właśnie, czyli ten ból, to cierpienie, ten alkoholizm, to wszystko.
Yy, <laughs> słuchaj, nie ma, że przez kogo.
Yy, rozumiesz, bo, bo, bo to jest tak, że człowiek, który...
Nie, nie, kochana, bo my to Polacy, to my jesteśmy tak. Piję, bo mnie zdradził. To, bo coś tam. Nie, nie, nie. To nie są tylko takie sytuacje, to nie musi być druga, trzecia osoba.
Okej, tylko gdybyś miała wokół siebie, wokół siebie, gdybyś miała osoby, które cię z tego wyciągają, a nie ci dolewają, to byłoby pewnie inaczej.
Broń Boże. Kochana. Nie, nie.
Mam nadzieję jednak, że, to, że razem z tobą zmieniły się też tamte osoby.
Słuchaj, żebym ja z tobą walki nie miała, żebym ja z tobą walki nie miała i tam jakieś wrogości i tak dalej, to ja bym z tobą na taki temat porozmawiała. I wtedy może byś zrozumiała. Tu akurat to, co mówisz, to jest przeciwność. Nikt o tym nie wie. To jest... Ja tego nie powiem. To jest moje życie prywatne. Ja bym mogła sobie o tym, o, książkę opisać, napisać, opisać i tak dalej, ale bym się pod nią nie podpisała.